Palion. Siema pozdrowisz mnie Jak najbardziej Julesinka Pozdrawiam Ciebie A to tak? Po pięciu latach bieję milion, ale ale dziękuję za to wszystko. Dziewczyny, możecie być serio bardzo blisko, bo zapewnię wam naprawdę dobrą przyszłość. Dobrą przyszłość. Po pięciu latach bieję milion, ale ale dziękuję za to wszystko. Dziewczyny, możecie być serio bardzo blisko, bo zapewnię wam naprawdę dobrą przyszłość. Nudzę się rano, myślę, że to tylko sen. Marzenie z dzieciństwa. Się, ale nie w jeden dzień przed nami są wielkie plany, przed siebie ciągle latamy, w życie sobie ciągle gramy. No mało czasu, wciąż wielkie zmiany. Budzę się rano, myślę, że to tylko sen. Marzenie z dzieciństwa spełniło się, ale nie w jeden dzień. Po pięciu latach wiem milion, ale ale dziękuję za to wszystko. Dziewczyny, możecie być serio bardzo blisko. Bo zapewnię wam naprawdę dobrą przyszłość, Dobre, przyszłość. Po pięciu latach wiem milion Ale ale dziękuję za to wszystko Dziewczyny możecie być serio bardzo blisko Bo zapewnię wam naprawdę dobrą przyszłość, Dobre, przyszłość. Wyjedźmy tam razem Zabiorę cię dalej Zapomnij na zawsze Ochaj się Zadzwoń, napisz, wyślij smsa Zapewnię Wam naprawdę dobrą przeszłość. Bawcią, bardzo ten fajny gość. No, I z tej strony dziękuję za wspieranie. wszystko. Dziewczyny, możecie być serio bardzo blisko. Bo zapewnię Wam naprawdę. Robią, już robią te nuty, ci youtuberzy. Si, wiecie, jeśli si miał wizję taką, że... Z, dobra, zróbmy nutę na ten milion. Tak szczerze, a ja się zawsze zastanawiam. Bo to nie są głupi ludzie. No, no kurwa taki totalny debil. Nie jest w stanie kurwa bańki subów zrobić. Jakiś kurwa patent, nawet taki podpatrzony gdzieś czy coś. To nie jest tak, że kurwa jakiś losowy debil wbija milion subów. Poza mną oczywiście, ale więc to są ogarnięci ludzie w większości, oni są bardziej cringeowi, mniej cringeowi, zabawniejsi, mniej zabawni, przystojniejsi, mniej przystojni. Ale no kurwa, coś mają w sobie, że ich milion osób zasubskrybowało. Dostajemy kurwa nutek, w której jest 76 razy powtarzane. Po 5 latach wbiłem milion Dziewczynom zapewnie przyszłość, czy w ogóle kurwa nie wiem, bo aż mi się mózg błącz jeszcze. Po 5 latach wbiłem milion. Ale ale dziękuję za wszystko A, Dziewczyny możecie być serio. A, dziewczyny możecie serio być bardzo blisko, no bo wam zapewnię przyszłość, no. No, nie, znaczy, ja kiedyś widziałem, że no, chyba Coca-Cola kurwa z Mentosami miesza. Czy jakieś takie inne rzeczy robi. No, jakieś tam kurwa eksperymenty robi. No, ale to whatever jest co on robi. Niech on sobie robi co chce, tak szczerze. Niech robi co chce. Ale no, ta nuta jest kurwa tragiczna pod względem każdym w sumie.